Wszystkim. Chciałem Wam pokazać moje saneczki. Nasmarowałem smalcem i wszystko gra. Jednak nie dałem dwóch sklejek, dałem jedną, a prowadniczki prowadzą się po boku stolika, bo akurat udało się, że jest równy, tak? Ładnie to wszystko chodzi. Zaraz zakładam piłę, co przyszła. W końcu po 11 dniach przyszła piła. Zaraz ją założę. Zrobimy próbne cięcia, bo na tym szajse to nawet nie ma co. To już jest piła zniszczona przez styrodur. Tak tragicznie wygląda, że... A przyszedł też frez, ale niestety, jakby ktoś widział, trzpień jest na 1/2 cala, a nie na 1/4. No i cholera, znowu muszę odsyłać. Piszę jak byk. 1/2 cala, nie? No właśnie. I nie wejdzie mi w to, nie wejdzie mi ten frez w ten pierścień kopiujący. Chyba że drugie wyjście, przetoczyć go na 1/4. Zadzwonię tam, dowiem się, jak to można z nimi załatwić. A teraz jestem w piwnicy. Przysłali mi nie to, co trzeba. Pomylili po prostu przesyłki. Tu miało być pisać 1/4, a nie 1/2, niestety. Także <clears throat> dzisiaj próby z cięciem pod kątem 90 stopni. Zobaczymy, zaraz zrobimy testa, czy faktycznie udało mi się tu połapać. Wedle kątomierza jest. Ale zobaczymy, czy udało mi się tutaj połapać kąt prosty do piły. No wedle kątomierza jest idealnie. Tu się opiera o piłę, tu się opiera idealnie, o to nic nie odstaje. Jest ideał. O, dojeżdżam teraz, jest idealnie. Z tej strony będzie lepiej widać. No tu jest lampa. Jest ideał. O, wszystko ładnie się schodzi. Tak? Chociaż najważniejsza jest ta deska. O, idealnie wychodzi. Wychodzi idealnie. Jak widać, nie ma żadnej szparki. A zaraz natniemy parę kawałeczków. Tam jest na internecie pokazane, jak sprawdzić, czy mamy kąt prosty nawet w takich sankach. Jest to na internecie. Pociąć coś cienkiego. Potnę 5-6 kawałków i pierwszy ma być równy z ostatnim, tak? Nie ma być żadnych zmiany kątów. Zaraz zobaczymy, jak to będzie chodzić. Tylko jak założymy tą piłę. Piła jest faktycznie masakrycznie cienka. To jest normalnie pergamin. Zobaczcie, przecież to jest cieńsze niż paznokieć.
No, zobaczymy. Wszyscy ją chwalą. Dotarłem już do trzech chłopaków, dwóch na ambrozji, jeden na miodku i bardzo chwalą te właśnie cienkie piłki, że do cięcia wzdłuż niesamowicie idą. No. To tyle w sumie. Jeszcze by mi się przydała tarcza na w poprzek, ale chłopak stwierdził, że tym tnie, tylko delikatnie tnie i nic się nie dzieje. Także na razie będę mordował tą, jak coś się mi wykluje, to sobie dokupię jeszcze tarczę do cięcia w poprzek. To tyle.